Niemieccy dowódcy już wiedzieli, z jakim przeciwnikiem mają do czynienia. Przeciwnikiem okopanym, dobrze przygotowanym, osłoniętym przez zapory przeciwczołgowe, osłoniętym przez zwoje drutu kolczastego, przeciwnikiem dobrze strzelanym. Dlatego po raz kolejny w tej wojnie zdecydowano się sięgnąć po pomoc lotnictwa. Teraz już niemieccy lotnicy wiedzieli, gdzie znajdują się polskie pozycje, gdzie kryją się polskie działka. Niemieckim lotnikom najbardziej zależało na unieszkodliwieniu polskiej artylerii. Dlatego też każdy dymek zaobserwowany przez piechotę był traktowany jako potencjalne stanowiska polskiej artylerii. Tak naprawdę w trakcie całej bitwy wszystkie te naloty były bardzo mało skuteczne i polska artyleria, zmieniając pozycję,